Hej, jestem Natalia i trzymam za ciebie mocno kciuki, żebyś dał radę i po prostu dał radę. Po prostu.
Cześć, jestem Kornelia i życzę Ci, aby ten bieg był dość prosty w miarę i to miłe, że tak do nas biegniesz i nie poddawaj się, powodzenia.
Cześć Szymon, z tej strony Kamil. Dobrego biegania tam w górach i wiesz, dupnij se Red Bullka. Wiesz, jak to mawiają, Red Bull doda ci skrzydeł.
Mam nadzieję, że kiedyś uda nam się pobiegać, bo na razie nie jestem w stanie. Przez tą protezę. Na razie.
भागो भागो, मुझे पता है रास्ता मुश्किल है, आप हम सबके लिए जीतेंगे।
Run, run, run fast. We know you will win for us.
पता है मैं थक जाता हूँ, आप मुझे जिताएंगे। भागो भागो, जोश से भागो।
I am weak and you will make me strong from your run.
मुझे पता है आप
Mandika, Mandika, Northeast Mandika, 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 Mandika.
Mandika, run, run, run.
No problem.
Ja bym chciał wam przekazać, że jesteście prawdziwymi bohaterami. To wy jesteście bohaterami zarówno biegu, filmu, życia swojego czy swoich rówieśników. To wy jesteście herosami. I należy wam się ogromny szacunek, podziw. I jesteście niezwykli. Niezwykli. Tyle.